Witam wszystkich w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj potestujemy sobie anteny dookólne, dual-bandowe Horizon Logis V1. Zaraz pokażę, jak ona wygląda. Ona pracuje w paśmie 2,4 giga i 5 gigowym, aż prawie do 6 giga. Tak wygląda antenka. Tutaj mamy mocowanie do niej. To jest taki element. Do tego cybancik. To łączymy w ten sposób i tutaj idzie śrubka, która skręca, tutaj będzie trzymała w tym miejscu antenę. Do czego używamy tych anten? Najczęstsze użycie tych anten to jest w sieciach Wi-Fi, na halach magazynowych, różnego rodzaju obiektach przemysłowych, centrach logistycznych, właśnie w alejkach najczęściej, gdzie są hale magazynowe, aleje, po których poruszają się ludzie lub wózki, gdzie towar jest sczytywany czytnikami, to właśnie te anteny są używane najczęściej. Także my sobie dzisiaj zrobimy testa w ten sposób, że ustawimy się na kanale 80 MHz przy użyciu access pointa, którego już wcześniej używaliśmy, RT-AX56U. On tam ma wyprowadzone dwa konektory antenowe, także musimy podłączyć sobie dwie anteny. Ustawimy sobie kanał 80 MHz. Podłączymy te dwie antenki. Tam mamy taką odległość na szosie około 120 metrów właśnie od tego budynku. I zobaczymy sobie, jak to pracuje. A później zmienimy sobie kanał na 20 MHz i na odległość pójdziemy. Tutaj będziemy testowali przepustowość jakby do tych 120 metrów, a później przechodząc na kanał 20 MHz potestujemy sobie, jaką tam jeszcze większą odległość. Spróbuję tam pójść na powiedzmy jeszcze tam 150-200 metrów, jak się uda, po prostu tak, żeby była widoczność optyczna. Będziemy testowali w paśmie 5-gigowym, bo w paśmie 2-4 giga jest bardzo dużo tutaj w okolicy zakłóceń. W każdym domu praktycznie są access pointy, także będziemy testowali pasmo 5 giga. Antenę montuję zaraz tam przy dachu na takim specjalnym uchwycie. W teren zapraszam, chodźcie. Tutaj już mamy zamontowane te anteny Logis V1, tak jak mówiłem wcześniej. Z tym, że te anteny nie powinny być testowane na zewnątrz, bo to są anteny zaprojektowane do wewnątrz. One mają podwójną wiązkę. Jedna jest właśnie podniesiona do góry po to, żeby się odbijała od sufitów i pokrywała nam obszary, które zasłaniają na przykład jakieś wózki widłowe, które to będą jeździły, czy innego rodzaju przeszkody. No a tak dla porównania innych anten na innych filmach możemy sobie zobaczyć, jak to będzie nam pracowało. Tutaj mamy ten Punkt dostępowy, tak jak mówiłem, RT AX56U Asusa. No i idę na testy. Tutaj ta droga, którą widzicie, to będzie, tutaj ta po lewej, to będzie 70 metrów. I tu sobie zrobimy pierwszy pomiar. Jesteśmy na 70 metrach. 230, 250 ponad. Za chwilę idziemy na 120 metrów. 250 średnio. Jesteśmy na 130 metrach. Od 40 do 90 nawet chwilami, tak jak widzicie, ponad 100. 130 metrów, pasmo 5 GHz. To tyle na pomiarach. Wyniki pomiarów, tak jak widzieliście, na odległości 70 metrów i tutaj 130. Z tym, że ta antena nie jest proponowana do pracy na zewnątrz, dlatego że ona ma tą podwójną wiązkę i to jest antena dla hal przemysłowych, gdzie ten sygnał może się odbijać od sufitu i pokrywać po prostu obszary, które są normalnie niedostępne. Chciałbym jeszcze przypomnieć, że w przypadku pracy na kanale 20 MHz, a na takim powinniśmy pracować na halach, różnych magazynach. 20 MHz, jeśli mamy moc dla przykładu 1 W, to w momencie, kiedy wchodzimy na kanał o szerokości 40 MHz, czyli dwa razy szerszy, tracimy 3 dB na mocy. Ta moc się po prostu rozkłada na ten szerszy kanał, a w momencie, kiedy byśmy pracowali na kanale 80 MHz, tak jak się to dzieje na bliskich odległościach, to mamy stratę 6 dB, czyli tak naprawdę 4 razy jest mniejsza moc, czyli w przypadku 1 W na 20 MHz mamy 250 mW przy kanale o szerokości 80 MHz. No i to w zasadzie wszystko w tym odcinku i zapraszam do kolejnego. Hej!